Ja tu widzę niezły burdel!
Cześć, słuchajcie, z tej strony Berejczyk. Dzisiaj chciałem Wam powiedzieć o niesamowitych zmianach, jakie następują nie tylko w samym treści nauczania ciała kierowniczego, ale w ogóle w sposobie i pewnej dynamice i chaosie, jaki powstał. Odkąd pamiętam, jako młody świadek Jehowy zawsze pamiętałem, że świadkowie Jehowy są dumni z tego, że ich Bóg jest Bogiem porządku i no niejako kierowali się zawsze takim credo: niech wszystko u was odbywa się w sposób uporządkowany. I świadkowie ogólnie też tak uważają, przynajmniej z tego słynęli, że u nich zawsze jest wszystko uporządkowane, sale królestwa są czyste. Ostatnio nawet listy do starszych, żeby dzieci zaczęły sprzątać sale królestwa i w ten sposób przysparzały chwały Bogu. Ogólnie wszystko powinno być ładne, czyste. Osoby stojące na stojaku muszą ładnie wyglądać i być czyste, mieć ładne zęby, nie mogą odstraszać swoim wyglądem. Niedawno jeszcze sam, sama kwestia zdawania owocu godzin to też jest takie uporządkowanie wszystkiego. Także ogólnie u świadków wszystko miało być uporządkowane. No i teraz, zgodnie z zasadą, że przykład zawsze idzie z góry, coś mi się zdaje, że tam na górze jest jakaś konkretna zawierucha. Dlaczego o tym mówię? No bo słuchajcie, słyszę dwie zupełnie inne, przeciwstawne, wykluczające się nauki. Jedną słyszę na październikowym J W Broadcasting, które zostało wypuszczone na początku października, a później słyszę omawianie tych samych nauk na corocznym zgromadzeniu statutowym Towarzystwa Watchtower Society of Pennsylvania, zupełnie inaczej przedstawione. I myślę sobie, że te nauki tak bardzo są przeciwstawne, że właściwie październikowy broadcasting i występ brata Kennetha Cooka już właściwie jest nieaktualny. To znaczy, on je, wiecie, on jest aktualny dla szeregowych świadków, bo pech chce, że szeregowi świadkowie nie mają dostępu do streamingu i nie wszyscy byli, mieli możliwość usłyszenia o tych zmianach w nauce. Jedyną informacją, jaką wypuściło J W kropka org zaraz po, po zgromadzeniu statutowym, była informacja o zdjęciu obowiązku raportowania godzin. Natomiast cała reszta została bardzo sprytnie ukryta przed szeregowymi świadkami Jehowy. Czyli szeregowy świadek Jehowy ma aktualną naukę, która jest przedstawiona na październikowym J W Broadcasting. Natomiast nieszeregowy świadek Jehowy, który albo osoba wykluczona lub wątpiąca, która za nic ma ograniczenia czy jakiekolwiek inne rzeczy związane z ciałem kierowniczym i po prostu sobie posłuchała, bo na YouTubie jest pełna możliwość wysłuchania trzy i pół godzinnego programu, wie już, że obecne rozumienie z październikowego broadcastingu tak naprawdę jest nieaktualne. No chyba że, no chyba że mamy jakieś dwie grupy. Znaczy, wiadomo, że u świadków mamy dwie grupy, bo przecież są namaszczeni Wielka Rzesza, ale jeszcze jakiejś Wielkiej Rzeszy mamy dwie grupy. Tych, którzy wcześniej otrzymują nowe światło i tych, którzy otrzymują później, albo wcale, albo znacznie później w Nowej Strażnicy. Zobaczcie, o czym mówię. Pokażę Wam dwa tematy. Pierwszy temat Noego i jego głoszenia, przedstawiony w październikowym broadcastingu przez Kennetha Cooka, a następnie ten sam temat omówiony przez Davida, Davida Splaina podczas zgromadzenia statutowego. Zapraszam Was do posłuchania.
W czasach biblijnych Jehowa ostrzegał, że zamierza wykonać wyroki na tych, którzy świadomie lekceważyli Jego przykazania. Za każdym razem informował ich o tym z dużym wyprzedzeniem i wskazywał, co muszą zmienić, żeby cieszyć się Jego uznaniem. Zachęcał ich do tego przez swoich wiernych sług na ziemi, którzy ogłaszali Jego wyroki i przypominali, że czas nagli. Na przykład pomyślmy o Noem. Przez wiele lat odważnie ostrzegał przed nadchodzącym potopem współczesnych mu ludzi, przesiąkniętych niemoralnością i przemocą. Mówił im też, co muszą zrobić, żeby przeżyć.
Now let's talk about the flood of Noah's day. In the past, we've said that any who died in the flood would not be resurrected. But does the Bible say that? Now, Noah's contemporaries certainly were wicked. Uh, the Bible says that man's wickedness was great on the earth, and every inclination of the thoughts of his heart was only bad all the time. So those living at that time were sinners. But did they all get a thorough witness? Noah and his family must have been very busy building the ark. How much time did they have for preaching? And were they able to do seldom worked territory? Uh, we have found that people who live within ten miles of Bethel have never heard of Jehovah's Witnesses. So can we guarantee that everyone living on earth uh, during that time knew of Noah and what he was doing? We can't really say that. And can we say that if someone had been given an adequate opportunity, he still would have turned his back on Jehovah? We just can't say that.
Now,
Także jak widzicie, najpierw Kenneth stwierdza, że Bóg zawsze, ale to zawsze z dużym wyprzedzeniem dawał każdemu szansę na zapoznanie się z jego warunkami przeżycia niejako. I Noe z rodziną właśnie to robili przez wiele lat, głosili, zanim nastał potop. Czyli według Kennetha każdy, kto żył w czasach Noego, miał możliwość wysłuchania mm, dobrej nowiny i na bazie tego, czy wysłuchał, czy nie wysłuchał i jak na to zareagował, no to właśnie taki los go później czekał. Czyli zginął z wyroku Bożego w potopie. Słuchajcie, mnie zawsze ten temat zastanawiał, ale no właśnie, pytanie, jakie ja sobie zadawałem, to właściwie jest coś, o czym mówi David Splane. Bo zaraz później słyszycie innego członka ciała kierowniczego, który mówi z kolei zupełnie coś innego. A co on mówi? Że w sumie to my nie wiemy, czy Noe wszystkim głosił, bo przecież był bardzo zajęty budową arką, arki. No było ich tam on i jego trzech synów, tam raczej nikt więcej im chyba za bardzo nie pomagał, a to była konkretna arka do zbudowania. Więc czy on tam chodził i głosił, czy robił jakieś odwiedziny ponowne? W ogóle nie wiemy, ile tam tych ludzi żyło tak naprawdę. Może jakąś formą głoszenia, czy było to, że budował tą arkę i ona sama w sobie była pewnym dowodem, pewnym, pewnym świadectwem tak naprawdę. No bo ludzie podchodzili, pytali, ej Noe, co ty robisz? A Noe mówił, budując arkę, będzie potop, Bóg mi to objawił. Aha, ha, będzie potop, dobra Noe. Może było, może niektórzy takie później informacje przekazywali, że Noemu odbiło i że on buduje jakąś tam arkę. I może to była jedyna forma świadectwa, jakie Noe dawał, czyli swoim życiem. Jako, ale tak, że to, że po prostu budował tą arkę i ona sama w sobie stanowiła pewne zainteresowanie. No ale David Splane mówi, że w sumie to Noe za bardzo nie miał czasu na to, żeby głosić i jest bardzo duża możliwość, że nie wszyscy w ogóle usłyszeli o tym potopie, którzy żyli w czasach Noego. Słuchajcie, serio? Nie wszyscy, którzy żyli w czasach, no to jak to się ma do tego, co, co powiedział właśnie brat Kenneth na J W Broadcasting? No to albo usłyszeli, albo nie usłyszeli. Ale tutaj David idzie dalej, on twierdzi nawet, że w sumie to nie wiemy, czy osoby, które żyły za czasów Noego, nie zostaną wzbudzone z martwych. No tego też nie wiemy podczas zmartwychwstania, że zmartwychwstaną prawi i nieprawi, Biblia nie mówi, a my nie możemy być dogmatyczni. Czyli zobaczcie, przykład Noego użyty jako straszak w pierwszym przykładzie ma zachęcić świadków do głoszenia, bo ich orędzie jest tak ważkie, jak jest w czasach Noego. I przykład drugi, David Splane, który mówi, że w sumie to wiecie, no nawet się dowiedzieliśmy, że dziesięć mil od głównej siedziby Watchtower są ludzie, którzy nie słyszeli o świadkach, więc może my też tam wszystkim nie będziemy, nie będziemy w stanie głosić, no bo świat jest duży i tak dalej. Słuchajcie, to jest w ogóle niezły fuck up.
Fakt jest faktem, że dopiero niedawno ciało kierownicze przyniosło cały zarząd i główną siedzibę z Nowego Jorku do, do Warwick, czyli małego miasteczka w stanie Nowy Jork. I nagle okazuje się, surprise, surprise, że w tym małym miasteczku niedaleko Nowego Jorku są ludzie, którzy w ogóle o świadkach nie słyszeli, nie? Przy tak ambitnych planach i tak najbardziej rozwijającej się organizacji są ludzie, którzy po prostu o świadkach nie słyszeli, mając pod nosem ich główną siedzibę. No i David mówi całkiem słusznie, że wiecie, no być może w czasach Noego też nie wszyscy słyszeli i być może po prostu się okaże, że no, że jednak, yy, że też nie wszyscy usłyszą dobrą nowinę tutaj. I to jest bardzo ciekawe. Dla mnie najbardziej ciekawe jest to, że całkiem logicznie gościu myśli, znaczy David Splane, tylko tak jak mówię, jak inny świadek szeregowy mówił dokładnie to samo, czyli podważał nauki niewolnika, czyli to, co mówi Kenneth Cook jeszcze w październikowym broadcastingu, no to stawałeś się już takim towarzystwem trochę, wiecie, takim wątpliwym, takim wątpiącym. W sumie to jesteś trochę taki, wiesz, zasiewający ferment. Ferment zasiewasz. Ale jak te same logiczne pytania zadaje David Splane, no to już fermentu nie zasiewasz. Natomiast dla mnie w tym wszystkim największym zaskoczeniem i zdziwieniem jest to, że dwóch członków ciała kierowniczego w odstępie tygodnia zupełnie inaczej podchodzi do tematu Noego. Słuchajcie, teraz podam wam kolejny przykład, gdzie dwóch członków ciała kierowniczego mówi coś zupełnie innego, tym razem na temat przyszłości. Najpierw posłuchajcie, jak wygląda osąd ludzi według Kennetha Cooka obecnie, dlaczego takie ważne jest głoszenie, a następnie wysłuchacie coś, co puściłem już wcześniej w podcaście, czyli wystąpienie Jeffrey Jacksona, który mówi, kiedy nastąpi osądzanie i oddzielenie owiec od kóz i dlaczego nie jest to jeszcze teraz.
Nowina jest świadectwem dla wszystkich, którzy ją słyszą. W zależności od tego, jak na nią zareagują, czeka ich wybawienie lub zagłada. Podobnie jak sąd poświęca czas na zbadanie wszystkich faktów i dowodów, tak samo Jezus mądrze wykorzystuje teraz czas, żeby sprawiedliwie osądzić ludzi. Jehowa i Jezus uważnie przyglądają się postępowaniu ludzi i temu, jak reagują na głoszoną przez nas dobrą nowinę.
The first question is, once the Great Tribulation starts, so we saw there in the chart with the destruction of Babylon the Great. So once it starts, is there a door of opportunity for non-believers to actually join us in serving Jehovah?
Is there a door of opportunity? What have we said in the past? We've said, no, there will not be an opportunity for people to join us at that time. Now, why did we say that? Well, basically, we viewed the account of the flood as being a type and antitype uh, portrayal, and we forethought the fact that the door of the ark was closed prior to the flood coming indicated that the door of opportunity would close once the Great Tribulation started. But of course, it's true Jesus did compare the time of Noah with the presence of, uh, of him as a reigning king. But notice Jesus didn't say anything that indicated this was a type-antitype arrangement, and he certainly didn't mention anything with regard to a door of opportunity closing. So let's think about that question again. Once the Great Tribulation starts, is there a door of opportunity still available? Well, to answer that, looking at this time chart, remember the judgment of the sheep and the goats, the final judgment occurs when? Not at the beginning, but towards the end of the Great Tribulation. So let's think about some that we know, perhaps unbelieving relatives, disfellowshipped ones, others that have heard the message, perhaps studied with us. Could some of them, once they see the destruction of Babylon the Great, decide that what Jehovah's Witnesses were saying is correct after all? Could they take a stand for the truth? Well, if they changed their hearts and joined us, would we be disappointed? Now, we can't be dogmatic, but we don't want to be like Jonah and say, oh, no, no, the door's closed, mm-mm, mm-mm, no, no. Mm-hmm.
No i znowu, słuchajcie, mamy dwie zupełnie inne interpretacje kwestii osądu ludzi i oddzielenia owiec od kóz. Otóż według Kennetha Cooka z październikowego J W Broadcasting, które zostało niecałe dwa tygodnie temu wypuszczone, twierdzi on, że właśnie teraz, teraz, chociaż wielki ucisk jeszcze nie nadszedł, to właśnie teraz Jezus z Bogiem przypatrują się, jak ludzie reagują na orędzie i na bazie tego, jak zareagują na nasze dobre orędzie, będzie zależało ich życie. I teraz pomyślcie sobie nad tym absurdem tego myślę, tego mówienia. On chce powiedzieć, że najwyższy sędzia całej ziemi, Patrzy przede wszystkim na to, czy ty podchodząc, podejdziesz do wózka, który stoi sobie gdzieś tam w centrum miasta i przy tym wózku stoi dwoje uśmiechniętych ludzi, a bardzo często zajętych rozmową ze sobą, bo stoją i się po prostu nudzą, bo nikt do tego wózka nie podchodzi. Mają tam wypisane jakieś takie hasła na tym wózku, jakieś broszury. I teraz powiedzcie mi, czy wy byście podeszli do takiego wózka jako świadkowie Jehowy, gdybyście coś takiego zobaczyli? Dotyczące zupełnie czegoś innego. Czy byście w ogóle byli tym zainteresowani? Więc wielu dobrych ludzi, po prostu zajętych codziennymi obowiązkami, problemami, ganiającymi z punktu A do punktu B, jak to się mówi, jak kot z pęcherzem, zerknie na ten wózek, pomyśli sobie, oj, ale dziwacy, ach ci świadkowie, albo ciekawe kto to jest, albo nie mają nic lepszego do roboty i pójdzie dalej. I na bazie tego Jezus z Jehową powiedzą, no chłopie, ale masz przerąbane, jesteś skreślony, papa. No jest to absurdalne. No ale jest to straszak. Ale zobaczcie, już pomijam absurd tego, tego mówienia, ale teraz zobaczcie, co z kolei mówi Jeffrey Jackson kilka dni później. I wiecie, co jest w tym wszystkim najśmieszniejsze? Najśmieszniejsze jest to, że osobą, która przedstawiała wszystkich mówców i osobą, która prowadziła ten coroczny zjazd, był właśnie Kenneth Cook. Ten sam gościu, ten sam gościu, który tak straszył w październikowym broadcastingu. No ale wracając do Jeffreya. On z kolei mówi, że tak naprawdę najważniejsza będzie stan serc człowieka i to na bazie stanu serc Jezus z Jehową będą osądzali. I jeszcze mówi, że ten osąd, czyli rozdzielenie owiec od kóz, nastąpi pod koniec wielkiego ucisku. Pod koniec wielkiego ucisku, po zniszczeniu Babilonu Wielkiego. Dopiero wtedy nastąpi osąd ludzi. I kiedy ten osąd nastąpi, czy przed tym osądem jeszcze, wiele osób może mieć szansę no, przejścia na dobrą stronę świadków Jehowy. Zobaczcie, jakie dwie zupełnie sprzeczne informacje. Dwie zupełnie sprzeczne informacje. Bo ja już to mówiłem wcześniej w podcaście, sam jeżeli zobaczę zniszczenie wszystkich innych religii na świecie, wszystkich, dosłownie wszystkich, i że ostanie się, ostaną się tylko świadkowie Jehowy, to ja sam zapukam do sali królestwa. Autentycznie. Natomiast jest to zupełnie inna formuła tłumaczenia pewnych rzeczy, jaka jest w październikowym broadcastingu. To są, słuchajcie, jakby dwa wykluczające się światła. Dosłownie, dwa wykluczające się światła. I to jest dla mnie ten największy problem. Ja w pewnym podcaście Czym jest prawda mówiłem wielokrotnie, że prawda jest spójna. Jest coraz jaśniejsza, ale jest spójna i ciągła. Przecież te światła, które tutaj widzicie, jeżeli chodzi o kwestię Dni Noego, jeżeli chodzi o osąd ludzi pod koniec dni, drodzy świadkowie, jeżeli tego słuchacie, te światła się wykluczają. To, są, to światło od niewolnika to jest takie stereoskopowe światło, które może doprowadzić do drgawek, dosłownie do drgawek i, i jakiegoś, nie wiem, spięcia mięśni, bo ja już y, sam nie wiem, y, co jest aktualne, co jest nieaktualne. Słuchajcie, I najgorsze w tym wszystkim jest to, że ciało kierownicze twierdzi, że jako jedyny kanał łączności między Bogiem i ludźmi to właśnie jest ten sposób, w jaki Bóg postanowił objawić swoje światło. Taką dyskotekę zrobił na koniec dni ostatnich. Po prostu disco relax. Znaczy nawet nie relaks, po prostu disco dance trance, tak bym to określił. Po prostu światła migają jak szalone, raz tak, raz tak, raz siak, a wy w rytm tych świateł macie podskakiwać, podrygiwać i jeszcze się cieszyć. Bo tam się na górze coś musi naprawdę poważnie dziać, jeżeli w odstępie tygodnia są przedstawiane dwa zupełnie inne sposoby zrozumienia wielu rzeczy. Naprawdę, to jest po prostu dla mnie niezrozumiałe. Dwa światła, które się wykluczają, oznacza, że jest ogromny damage control akcja w ciele kierowniczym. Oni teraz próbują się jakoś ratować, jakoś to wszystko poukładać i mam wrażenie, że tam dopiero się to wszystko tworzy w pocie i w czole. I najśmieszniejsze na koniec w tym wszystkim jest to, że te nauki, które teraz podają, na przykład na temat zmartwychwstania osób z potopu, czy tam Sodomy i Gomory, to są nauki, które były już w latach siedemdziesiątych, sześćdziesiątych. Oni wracają do starych świateł tak naprawdę, czyli nowe światło staje się starym światłem, bo już kiedyś w publikacjach Strażnica na temat osób, które zginęły w Sodomie i Gomorze, czy podczas potopu, były takie wzmianki, że w sumie może i zmartwychwstaną. Później było, że nie zmartwychwstaną. A już jeżeli chodzi o wielki ucisk i osąd ludzi, owce i kozy, pokolenie, słuchajcie, to już jest naprawdę, to już nie jest disco relax, to jest jakiś techno rave party dla mnie. Tak, techno rave party na zasadzie, że y, łupczemy butami o podłogę, walimy głowami, walimy głowami o ścianę i ogólnie jest ostra impreza. I tak wygląda objawienie światła pod koniec dni ostatnich w rozumieniu ciała kierowniczego. Ja nie wiem, co ci ludzie mają w sercu, jak oni myślą, bo powiem wam, że przeglądałem sobie nawet trochę ich życiorysy tak z ciekawości i nie będę ich osądzał, ani oceniał, bo ci ludzie często całe życie poświęcili te, te, temu ruchowi, tej religii, tej organizacji. I ja myślę sobie, że każdy z nich w sercu musi czasami się zmierzyć z naprawdę z mega wątpliwościami, ale mam tą ulgę, że w przeciwieństwie do ciała kierowniczego nie muszę myśleć, że ja kogoś oceniam, osądzam, że ja wiem, co kto ma w sercu, co myśli. Jak to mówiła moja babcia, człowiek nawet siebie nie potrafi uczciwie osądzić, a co dopiero drugiego człowieka. I ta mądra kobieta, chociaż nie była w ciele kierowniczym nigdy i nie miała wielkiej wiedzy biblijnej, miała bardzo wiele prostych prawd, które dzisiaj z perspektywy czasu jeszcze bardziej doceniam. My nawet siebie, kochani, nie potrafimy uczciwie ocenić, a co dopiero oceniać innego człowieka. Dlatego kończę ten wątek bez jakiegoś oskarżania poszczególnych ludzi ciała kierowniczego, tylko z jednym wielkim mindfuckiem na koniec. O co chodzi? To są dwa różne światła, które się w ogóle kupy nie trzymają. I naprawdę, słuchajcie, wchodzimy w bardzo ciekawy zakręt.
I ja jestem ciekaw, co będzie w nadchodzących miesiącach, tygodniach, bo to wszystko po prostu zaczyna się mocno rozjeżdżać i ta dyskoteka naprawdę robi się remizą strażacką, w której zaraz wybuchnie pożar. Tyle ode mnie, pozdrawiam, cześć.